Cześć! Miło mi powitać Cię na szkoleniu dotyczącym podstawowych zasad bezpieczeństwa dla branży profesjonalnego utrzymania czystości. Zdrowie jest najważniejsze. Tak wszyscy mówimy. Zdrowia życzymy też innym ludziom z różnych okazji. O zdrowie się modlimy, prawda? Szlachetne zdrowie nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tak, masz rację. Cytowałem słowa Jana Kochanowskiego. Czujesz to? Facet, który żył w XVI wieku. Proszę, masz więcej. Jak większe jest szczęście być zdrowym niż bogatym, tak mniejszym jest nieszczęściem ubóstwo niż choroba. Tym razem to Sokrates, czyli jeszcze dawniej. No właśnie. Ludzie od wieków wiedzą, że dzięki dobremu zdrowiu mogą żyć dłużej i realizować swoje plany. A kiedy ty ostatnio się nad tym zastanawiałeś? Czy nie wydaje ci się, że jesteśmy tak zabiegani i pochłonięci sprawami w życiu zawodowym, że niewiele już myślimy o własnym zdrowiu? Obojętne, czy są to pracownicy biurowi, nie robiący sobie przerw przed pracy przed monitorem, czy robotnicy budowlani wchodzący na rusztowanie bez odpowiednich środków indywidualnej ochrony. Czy ty lub twój personel nie zakładający okularów ochronnych lub rękawic do wykonywania czyszczenia powierzchni przy użyciu środków chemicznych. Te przykłady łączy jedno. Stworzenie zagrożenia dla zdrowia, a w niektórych przypadkach i dla życia. Oczywiście, łatwiej jest przecież machnąć ręką, a bo nam się spieszy, bo przecież sprzątam już 10 lat i jeszcze nic złego mi się nie przytrafiło. Albo nie założę tego, bo inni będą się ze mnie śmiali. Muszę powiedzieć Ci, że człowiek to taka istota, która zawsze znajdzie sobie wymówkę. Tylko po to, żeby niczego nie zmieniać, nie wychodzić z wypracowanej sobie strefy komfortu, nie wdrażać nowych, dobrych nawyków. Tak, dla większości z nas to normalne, jednak niekorzystne, jeśli się temu bliżej przyjrzeć. Często jest tak, że dobre rady dotyczące naszego bezpieczeństwa i zdrowia bagatelizujemy, ponieważ podświadomie kojarzymy to z ograniczeniem naszej wolności i swobodnego wyboru. Nazywa się to reaktancją. Skoro teraz już wiesz, że działamy podświadomie, nie zdając sobie z tego sprawy, zacznij postępować tak, żeby praca, którą wykonujesz, była bezpieczna dla ciebie i dla innych ludzi. Dla twojego zdrowia, w trosce o siebie i swoich bliskich. Proste. Pracując, miej intencję bezpieczeństwa. Skoro przypomniałeś już sobie, co tak naprawdę jest ważne w życiu, to gratuluję Ci przystąpienia do tego szkolenia.
Branża profesjonalnego utrzymania czystości to branża techniczna. Tylko niektóre z zagrożeń, jakie na nas czyhają, to porażenie prądem elektrycznym, uszkodzenie dróg oddechowych, skóry, oczu, doznanie skaleczeń, złamań czy niebezpiecznych upadków. Grupą docelową tego szkolenia są praktycznie wszystkie osoby uczestniczące w procesie utrzymania czystości. Wśród nich możemy wyróżnić personel obiektowy, brygadzistów, kierowników, koordynatorów, menadżerów regionalnych oraz indywidualnych przedsiębiorców. Celem tego szkolenia jest zapoznanie Ciebie z zasadami związanymi z zachowaniem bezpieczeństwa podczas wykonywania zawodu sprzątacza. Nauczysz się, jak odpowiednio przygotować się do pracy, jakich reguł przestrzegać, żeby sobie ani nikomu w Twoim otoczeniu nie wyrządzić krzywdy. Jak wykonywać podstawowe czynności z zachowaniem staranności i bezpieczeństwa. Jak wyglądają przepisy prawne dotyczące kwestii ochrony zdrowia personelu. Szkolenie to składa się z 4 modułów. Każdy moduł zawiera krótki film wprowadzający Cię w jego tematykę i filmy lekcji, które tę tematykę rozwijają. Na koniec każdego modułu czeka na Ciebie też test wiedzy do rozwiązania. To szkolenie dostępne jest online i możesz je realizować w dowolnym czasie i tempie. Jeśli chcesz powtórzyć lub utrwalić dany materiał, możesz też wracać do poszczególnych modułów i lekcji. Nawet musisz. Jestem pewny, że dzięki tej technologii i tym możliwościom wyniesiesz z tego szkolenia dużo cennej wiedzy. A teraz znajdź proszę dla siebie wygodne miejsce. Wycisz swój telefon, żeby nie rozpraszał uwagi. Wyłącz pocztę elektroniczną, żebyś nie musiał widzieć nowych powiadomień. Polecam Ci też używać słuchawek. Chciałbym, abyś zanurzył się w tym, co będzie się działo i co będzie mówione podczas tego szkolenia. Jeśli powyższych rzeczy jeszcze nie zrobiłeś, to zatrzymaj odtwarzanie i zrób to. Poświęć się wyłącznie nauce. Nie zmarnuj tej szansy. Pamiętaj, że robisz to dla siebie. Dziękuję. Posłuchaj uważnie. Czuj się swobodnie. Skup się na treści lekcji. Notuj interesujące się informacje. Rób 10-minutowe przerwy co najmniej jeden raz na 40 minut, tak jak przy szkoleniu stacjonarnym. W tym czasie napij się czegoś, otwórz okno, rozprostuj kości i tym podobne. Nie zalecam Ci obejrzenia tego szkolenia od razu, ponieważ ogrom wiedzy i spektrum zagadnień jest naprawdę obszerne i jestem pewien, że nie obejmiesz tej wiedzy za jednym razem. Lepiej będzie, jeśli podzielisz je sobie na etapy. To od Ciebie zależy, na jak długie. Dostosuj czas nauki do swoich możliwości. Cel jest taki, żebyś zapamiętał jak najwięcej. Dziękujemy Ci za rozpoczęcie tego szkolenia. Życzymy czystej nauki.